E, no trzeba jeszcze potwierdzić dobrą grą. E, Spójnia rzeczywiście w tych meczach zaprezentowała się bardzo solidnie, ale przypomnijmy, to również ze względu na celne trójki.
Tymczasem już Mazurczak kradnie piłkę Gruszeckiemu. Mimo trzy na dziewiętnaście w pierwszym meczu we Włocławku, później trafiali sporo trójek zawodnicy Spójni.
W pięciu meczach czterdzieści aż takich rzutów wpadło do kosza.
Czasem jeszcze raz Mazurczak pod kosz. No to jaka to jest obrona Spójni przeciwko Mazurczakowi? Na razie po prostu nie powinno to mieć miejsca na pewno, szkoda. Tymczasem Brown przeciwko Cuthbertsonowi wymusza faul i trafia.
Wow! Tak, do tej pory widzieliśmy takie szaleńcze rzuty Browna. On też musi wejść w taki dobry rytm gry. Już, te, już teraz
Jest Brown do Gruszeckiego, ten nie złapał piłki. No i będzie trzeba się tam spod kosza wycofać, ale świetnie Stein zobaczył Gordona i już tylko dwa punkty różnicy.
rewelacyjnie, Spójnia odpowiada już w pierwszej kwarcie.
Na
Wrócił Brown.
Kaiser do Żołnierewicza, ten za trzy punkty z drugiej strony boiska. Powalczył Kaiser, Meyer nie trafia, ale Kaiser z góry, wow!
O! Tak, chwalimy jego rzut z półdystansu.
Do Simonsa, teraz Simons czeka na te rzuty za trzy i on także trafia.
Świetnie, świetnie. Tutaj widzieliśmy dwa minięcia i świetne, rewelacyjne podania po pierwszym będą w użyciu, aby nocną analizę pierwszą przeprowadzić. Na pewno asystenci trenerów.
Czasem Mazurczak, jak to zmieścił? Tam jeszcze. Osiem. Jest Cuthbertson, znowu atakuje tutaj dużo niższego Danielsa, który też nie jest jakimś świetnym obrońcą. Piłka wraca do Cuthbertsona. Jak świetnie współpracowali z Mazurczakiem.
Jak groszek z marchewką chciałoby się powiedzieć, bo rzeczywiście
Ten Brown, kto to zdobędzie? Piłkę ma Spójnia. Gruszecki, świetny manewr, ale Kaisera już nie zauważył.
tego nie przewidział kapitan Spójni, a powrót do defensywy, niezmiernie ważny element.
Mobley ładnie się uwolnił i na miejscu jest Tony Meyer. Jeszcze od Mobleya się dowiedzieć po tej akcji, dlaczego on ciągle flopuje. Teraz znowu głowa tam odpadła prawie Mobleyowi. O, a tymczasem Arkadiusz Miłoszewski triumfuje, bo to on tę pisankę narysował tutaj. I Kaiser z góry. To King wybiera, który zawodnik Spójni ma mieć piłkę, że nie może tego mieć na przykład Stein. Tymczasem Mazurczak! Jak zabrać piłkę Mazurczakowi, będzie myślał już w autobusie do Stargardu Sebastian Machowski. Bo ten wszedł po zmianie i znowu.
Meyer przeciwko Steinowi. Trzy sekundy, dwie, jeszcze świetne podanie. Cuthbertson za trzy, no co gra King? Momentami te akcje są naprawdę fenomenalne. Obrona reaguje od kolegów.
Myślę także
Ja jestem bardzo ciekawy, jak on będzie tutaj w tych ostatnich dwóch seriach, bo bez względu na wynik tej jeszcze przecież King będzie grał dalej.
Oj, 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 cóż za blok na, na Gordonie.
Tak, i to Kacper Borowski go zatrzymał.
Efektowny blok, efektowna czapa.
Zobaczmy jeszcze.